Trzeba przyznać, że w Polsce mało jest tak fotogenicznych miejsc jak Kowary. Otoczenie miasta jest niesamowite, wszędzie są góry, pagóry. Sama starówka jest bardzo interesująca. E, może nawet w swoim lekkim odrapaniu, ale widzimy dzięki temu odkładający się czas. Polu, przybliż te słówki. Przybliż, nie, ty, te, tym razem przybliż je tą dźwignią do, powię- do powiększania, do przybliżania. Tak? Bo tematem zdjęcia są sowy. Tak? Jeszcze chyba ucięłaś górną. Trzeba zawsze patrzeć w ekranik, czy jest, czy jest w porządku.
Tak. Oj, trochę się rusza.
Musisz pewną ręką trzymać. Nie może aparat latać. Mocno trzymaj i naciskaj.
Teraz się udało raczej.
W mieście jest mnóstwo okazji do zabawy kontekstem, zabawy słowem i obrazem. Popatrzcie teraz na ten obraz, na tą witrynę. Ja myślę, że Janek będzie tutaj dobrym modelem.
Męski.
A Pola zrobi zdjęcie, ale tak, żeby było widać napis. Bo sens tego zdjęcia jest taki, że Janek jest męski, tak?
Mm. Tak.
Więc musimy oddalić kamerę, znaczy oddalić widok, przekręcić aparat do pionu, bo zdjęcie jest w pionie.
Odsuńcie się trochę. Odsuńcie się. Zrobiłam zdjęcie zabawy, zabawek w sklepiku.
Mamy tą fa- fantastyczną wąską uliczkę pomiędzy e, kamieniczkami i Janek zrobi swoje ujęcie.
Zaraz pokażę.
Sprawdź, czy zdjęcie nie jest rozmazane, czy nie, nie poruszyło się. Sprawdzamy. Nie przybliżaj, nie.
No jednak nie.
Właśnie pokazujemy, teraz w tym zdjęciu przewrotnie pokazujemy małą ludzką sylwetkę, a wielkie budynki, wbrew temu, co ostatnio mówiliśmy, dlatego że tu pokazujemy skalę.
Teraz, teraz użyję naszego zwykłego telefonu komórkowego, w którym zainstalowany jest program o nazwie Slow Shutter do rejestrowania obrazów na długich czasach. Przedmiotem zainteresowania jest ten fantastyczny wodospadzik, który będę chciał fotografować na długim czasie naświetlania, co wbrew pozorom nie tylko jest możliwe w zaawansowanych aparatach fotograficznych, ale tak jak mówię, w zwykłych telefonach. Nie mam w tej chwili statywu ze sobą, ale znowu skorzystam z barierki po to, żeby nie drgały mi ręce, żeby mógł oprzeć mocno aparat i naświetlę przez dłuższą chwilę fotografię. Gdybym dysponował w tej chwili statywem, byłbym w stanie na pewno zrobić to lepiej. Dla uatrakcyjnienia fotografii możemy użyć różnych błyszczących powierzchni, na przykład szyb samochodowych. Za chwilkę wykonam zdjęcie z odbiciem w tej szybie. Popatrzcie, mamy drzewo i mamy i to samo drzewo odbija się w szybie samochodu. Mamy też bardzo ładne światło. Wykorzystajmy to. Do wykonywania tych zdjęć nie wykorzystuję lokalnych zabytków, chociaż w Kowarach są przepiękne budynki historyczne, ale wykorzystuję zwykłą miejską architekturę, witryny wystaw czy właśnie szyby samochodów. Chciałbym pokazać, że jak to mówi przysłowie, najlepsze fotografie są tuż za rogiem. Wcale nie musimy jechać do Mozambiku, na Islandię, aby wykonać fantastyczne zdjęcia. Wystarczy rozejrzeć się wokół i przekonać, że świat wokół nas jest pełen estetyki.
Jazz. Jazz.